Kasa Elzab Mini L T Online. Połączenie do internetu poprzez WiFi. W celu połączenia kasy Elzab Mini L T do sieci internet wybieramy menu. Menu wybieramy, naciskając kombinację klawiszy wybór znaku i klawisz zatwierdź. Następnie strzałkami wybieramy funkcję kierownika, zatwierdzamy. Następnie ustawienia zatwierdzamy. Ustawienia kasy zatwierdzamy. Ustawienia komunikacyjne zatwierdzamy. Ustawienia sprzętowe zatwierdzamy. Ustawienia sieciowe zatwierdzamy. Moduł wewnętrzny zatwierdzamy. Wybieramy sieci WiFi, zatwierdzamy. Zatwierdzamy listę sieci. Trwa skanowanie sieci w naszej lokalizacji. Wybieramy sieć, do której chcemy się podłączyć. Wybieramy JAREZ. Następnie musimy podać hasło dostępowe. Cyfry wprowadzamy bezpośrednio, litery wprowadzamy przy użyciu dwóch klawiszy wyboru znaku. Ten klawisz określa wybór litery z lewej strony danego klawisza. Z kolei ten klawisz określa wybór litery czy znaku z prawej strony danego klawisza. Aby wybrać literę A, należy wybrać ten klawisz, przytrzymać i nacisnąć klawisz z literą A. Aby wybrać ukośnik, znajduje się w prawej stronie danego klawisza. Wybieramy ten klawisz, przytrzymujemy i naciskamy ten klawisz. Aby zmienić wielkość liter, krótko naciskamy strzałkę w dół. W tej chwili możemy wpisywać małe litery. Aby zmienić na duże, krótko wciskamy strzałkę do góry. W tej chwili możemy wprowadzać duże litery. Kasowanie znaków, klawisz czyść. Wprowadzamy nasze hasło małymi literami JAREZ. Zatwierdzamy. Wychodzę z tych funkcji. Sprawdzimy połączenie. Jak widzimy, w lewym górnym rogu kasa została podłączona do sieci internet.
Piątka obok litery W oznacza siłę sygnału od zera do pięciu, maksymalnie pięć. I N T świadczy o tym, że kasa została podłączona do internetu. Sprawdzimy teraz połączenie z repozytorium. W tym celu wchodzimy do menu, wybór znaku, klawisz zatwierdź. Następnie wybieramy funkcję kierownika i zatwierdzamy. Teraz przechodzimy na funkcję komunikacji, zatwierdzamy. Wybieramy funkcję numer trzy, test repo C P D, zatwierdzamy. Trwa komunikacja z repozytorium. Połączenie z repo C P D powiodło się. Aby połączyć kasę Elzab Mini L T do sieci internet, można również wykorzystać skróty klawiaturowe. W tym celu wchodzimy do menu, wybór znaku, klawisz zatwierdź, następnie wprowadzamy kod dwa sześć zero pięć zero trzy jeden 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 dwa jeden. Trwa skanowanie sieci. W tej chwili wybieramy właściwą sieć, zatwierdzamy, wprowadzamy hasło, zatwierdzamy hasło. Mamy dodaną nową sieć.